Siemaneczko, Turek z tej strony, witam was na moim kanale, witam was w J B C Blogu i dzisiaj odpowiadamy na pytania, znaczy odpowiadam na pytania seria ASK J B C. Padło pytanie, co to są emanacje i tak się zastanawiałem, czy wam o tym opowiedzieć tak w tym asku, tak na szybko coś, czy coś bardziej rozwinąć, więc, rozwinąć, więc taki może mm, krótki wstęp zrobię do multiversum. Będzie trochę śmieszniej i nie tylko. <laughs> Na mojej stronie jest tam seria artykułów, czekajcie, tylko je znajdę, bo jeszcze nie pamiętam dokładnie, o, opowiadania się nazywają. Jest ich tu trochę, bo są takie dużo i tu jeden z pierwszych, tylko nie pamiętam gdzie to pasje, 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 czekajcie. Tu będzie mm, początek radosnej przygody, pokrótce, pierwsza pasja, o, sanktuarium. A nikomu nigdy przez ponad trzydzieści lat o tym nie opowiadałem. To akurat jest sanktuarium, ale jakby o emanacjach jeszcze nigdy nikomu nie opowiadałem, <laughs> to tak bardziej. To jak moja rodzina przeczytała to, to relacja moja i mojej rodziny się mocno zmieniła. Generalnie jest mem i ostatnio go dostałem od znajomej i idealnie odzwierciedla to, co się stało po opublikowaniu tego, tamtego artykułu. To był, nie wiem, dwa tysiące szósty rok, czy jakoś tak. Me trying to explain the multidimensional nature of reality and how to can shift between them. My family. <laughs> Mniej więcej tak to wyglądało. Zaczęli mnie traktować jak freaka. E, dzisiaj może być podobnie, bo generalnie multiversum to jest właśnie, to, to jest kwintesencja, tak naprawdę nic nie muszę więcej mówić. <laughs> To jest dokładnie to. A może zacznę od początku. <laughs> Znaczy nie to, że stworzyłem Ziemię, <laughs> bo to banał. A moją misją tu jest to, żeby uświadamiać. To, że codziennie kładąc się spać, idąc spać, podróżujecie, to jest jedno. To, że będąc na jawie niezauważalnie przechodzicie między różnymi wymiarami, to drugie. Wszyscy to robicie i wychodzenie z ciała, i przechodzenie, i korzystanie z emanacji, znaczy może korzystanie bym tego nie nazwał, używanie emanacji. Dzisiaj będzie trochę krótko, bo żeby to rozpisać bardziej, rozrysować, flipchart mi jest potrzebny, żeby wam to narysować, więc dzisiaj tylko pogadam. Um, robicie to i tak. I teraz, czy to w nocy O B, czy w dzień emanacje. Nie, może nie korzystacie z tego świadomie, a moim zadaniem jest właśnie uświadomić to. I teraz ja nie wymyślam nic nowego, ja po prostu zauważam zjawisko, zauważyłem zjawisko w sobie, zauważyłem zjawisko w innych, będąc w, w, świadomym, może tak, i podczas snu na początku, i podczas wychodzenia, i podczas zmian e, dostrajania się do różnych emanacji. E, I chodzę po świecie, zastanawiam się, czy tylko ja jestem wariatem, <laughs> czy ktoś jeszcze to umie i to zauważa. Może nie tyle umie, bo wszyscy to umiemy. To jakby to nie jest podejście. Ja nie mam zamiaru nikogo tutaj uczyć. To jest tylko uświadomienie, a, a zmiana tak naprawdę w świadomości następuje tak, pyk, koniec. Jeśli ktoś ci mówi, że zmieni, że zaczął się zmieniać, zaczął wprowadzać zmiany, ja rozumiem, zmiany do nawyków, okej, tam sześćdziesiąt dni, dziewięćdziesiąt dni, różne są te przekonania na ten temat. Zmiana następuje natychmiast, w momencie uświadomienia sobie. Więc po co to robię? Po to wam gadam, do tej gadającą głowę, zrobiłem z siebie gadającą głowę i, i gadam. <laughs> W ciemności tym razem. <laughs> Ostatnio strzeliłem materiał czwarty chyba i nie zauważyłem, że zrobiłem tło czarne i zostało tylko tło i tylko moja gadająca głowa, nie było tego tutaj. <laughs> Jest tak trochę słabo, ale trudno, no nie będę tego powtarzał, więc będziecie mieli takie jeden wybielony, wyczerniony. Marek coś tu... Cześć, Marek. Nie zauważyłem. Dobra. Więc co z tymi emanacjami? Robicie to co dzień. Przechodzicie między wyborami. Jeśli podejmujesz decyzję, podpowiem wam trochę zaraz, jak to zauważyć, może zaczniecie zauważyć. Gdy podejmiecie każdą decyzję, to niezależnie od tego, jaką, niezależnie od tego, jaką decyzję podejmiesz, to ta druga opcja też istnieje. Musisz być tego świadomy. To pierwszy punkt. Drugi, jeśli zaczniesz, może to nazwę tak prosto, wchodzisz w zadumę, zanim podejmiesz um, decyzję, tak? Są decyzje ważne dla naszego życia, zdrowia, rodziny i tak dalej. I, i to nie chodzi o takie normalne zastanawianie się, tylko można powiedzieć, zatrzymujesz czas. Nic się nie liczy w tym momencie. I zaczynasz się łapać na tym, że wchodzisz w taki stan dziwny. Nie do końca tutaj bym porównał to do wibracji w O B, ale jest coś takiego, że jak zamkniesz oczy i podniesiesz ciśnienie w głowie, to takie buczenie się pojawia, nie? To jest taki fizjologiczny stan. A jeśli zaczynasz coś takiego odczuwać, takie zatrzymanie podczas podejmowania decyzji i, i zaczniesz się tym bawić, zaczniesz zatrzymywać ten moment, to coś, coś tu teraz odniosę się. To jest coś podobnego, jak zasypiasz, jest drgnięcie mięśni i odcina ci mięśnie i ciało się zaczyna relaksować, ty wpadasz w hipnagogę, której pewnie nie wybrałeś, i wpadasz w sen. To tu podczas podejmowania decyzji jest taki Taki zgrzyt, można tak powiedzieć, w rzeczywistości, tak to można nazwać. Tak, może tak trochę was naprowadzam e, dookoła, ale też nie chcę narzucić zawartości jakoś tak bardzo, żebyście sami w sobie to wykryli, a nie zaczęli ćwiczyć moją technikę, bo ja nie mam żadnej techniki. E, znaczy mam, ale, ale jakby to nie o to chodzi. E, żebyście wzięli to, co mówię i po prostu zaczęli obserwować siebie, nie? Podczas podejmowania każdej decyzji te potoki się rozchodzą, tak? Teraz ty możesz zajrzeć w tą drugą rzeczywistość, w ten drugi wymiar i sprawdzić, jak wpłynęła ta decyzja inna na to, kim jesteś, gdzie jesteś, co się z tobą dzieje i tak dalej. I tak naprawdę to tyle. <laughs> Tak ze wstępu. A, a, a coś jeszcze, co mogę dopowiedzieć? Um, a, najważniejsza rzecz. A, dlatego nie chcę zrobić emanacji tak po prostu, że tak powiem, wejdziesz z ulicy, nie znam cię, nie mamy kontaktu, a ja daję ci e, teoretycznie umiejętność latania śmigłowcem, czy prowadzenia, nie wiem, jakiegoś rajdowego samochodu, który ma tysiąc koni, a ty nie masz umiejętności. To nie do końca. Dlatego najpierw chcę, żebyśmy się spotkali, poznali. Pierwsze szkolenie jest z komunikacji. Najpierw tu musisz się skomunikować sam ze sobą na odpowiednim poziomie i na odpowiednim standardzie, który ja troszeczkę muszę sprawdzić, jak ty działasz tu. Potem zobaczyć twoje relacje na zewnątrz. Potem uświadomić cię, że wychodzisz z ciała i żebyś tyle ćwiczył i ćwiczyła, żebyś nauczyła się wychodzić z ciała tak. Kiedy chcesz, na ile chcesz, gdzie chcesz, dostrajała się do różnych wymiarów, na żądanie, na zawołanie. I dopiero wtedy możemy usiąść i pogadać o emanacjach. Bo jeśli ja ci wyłożę samą teorię i ty zaczniesz coś ćwiczyć i wydziwiać, to się może skończyć różnie. Zależy, jak bardzo zdeterminowany będziesz, ale nie do końca wykształcony pod tym kątem, że nie będzie na tyle tej świadomości w tobie, to nie chodzi o wykształcenie, świadomości w tobie i jakby poczucia bezpieczeństwa, żebyś wiedział, co dalej, jeśli chodzi o te, powiedzmy, że dalej techniki i tak dalej są bardzo ważne, żebyś wiedział, co i jak robić, żeby się tam nie pogubić, żeby móc wrócić tu z powrotem, bo tak, można tam zostać. <laughs> Jak nie wiesz, jak wrócić, to nie wrócisz, <laughs> bo będziesz na odpowiednim, na odpowiedniej ścieżce wejścia i nie będziesz potrafił otworzyć odwrotnie i nie wrócisz, nie? I teraz jak dużo łatwiej jest w to zacząć wchodzić, jak, jak już umiesz wychodzić i umiesz dostrajać się do różnych innych wymiarów, bo To jest inne, to, znaczy to też jest dostrojenie, tylko tak inaczej w fazie się przechodzi. I jakby to jest taka, no, można powiedzieć, naturalna kolej rzeczy w ewolucji naszej świadomości. Nie zaczynamy od emanacji, tylko bardziej zaczynamy od snów i jak uświadamiamy sobie sny, potem zaczniemy wychodzić i dopiero potem byśmy mogli wchodzić w emanację. Znaczy i tak wchodzimy, prawda? Tylko nie korzystasz z tego świadomie, yy, tylko używasz tego w jakiś sposób, ale jesteś na, powiedzmy, na takiej nitce. Tak samo jak w O B jesteś przypięty, to, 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 sorry, to tutaj też jesteś na takiej nitce. I no, powiedzmy, że opiekunowie pilnują. <laughs> Tak to może nazwę. A, a, a jak zaczniesz wydziwiać i fisiować, to, <laughs> to jakby zaczniesz bardziej świadomie w to wchodzić, więc opiekunowie myślą, powiedzmy, że jest ok. Jak on się dotyka, to my już nie. On ma kontrolę i odpowiedzialność. Ok? I tak to wygląda. Więc tu trzeba bardzo uważać, dlatego jestem bardzo powściągliwy w tym, jak żeby wykładać emanacje, że tak powiem, publicznie, za free i tak dalej. Nie o to chodzi, że to ma być płatne. Chodzi o to, że masz mieć pewien... Za free, czyli bez twojego żadnego wkładu w uczenie się. O, o to chodzi. Teraz to robię za free i teraz sobie możesz korzystać, tylko ciekawe, co z tego wyjdzie. Nie? Dlatego jestem bardzo taki, powiedzmy, wycofany w tym, żeby to nie, nie kłaść tego jeden do jednego, czy nie mieć potem, powiedzmy, jakiejś tam pseudo kontroli nad procesem wchodzenia ciebie w tą przestrzeń energetyczną i w te e, zagadnienie. Hmm? Jak będziecie mieli jakieś pytania, myślę, że to by było na tyle na dzisiaj, nie będę tam przedłużał. Taki mały, krótki wstęp. E, może was zaciekawi. E, powiem tak, w O B się można pobawić, jest spoko. Tutaj już nie ma zabawy. Naprawdę. Nie mogę za dużo powiedzieć, bo mi się wyrwało. I... Ale no, można sobie tutaj pokręcić trochę zabaw, albo możesz się wpiąć w dwa wymiary naraz i niektórzy to nazywają schizofrenią i potem idziesz do szpitala i tak cię diagnozują. Moim zdaniem to nie jest jednostka chorobowa, to jest bardziej właśnie taka, takie spętlenie energetyczne, gdzie jak ktoś nie potrafi wykryć, zdiagnozować odpowiednio, to, to potem no, ta osoba ma dostęp do iluś wymiarów naraz i jak ona by wiedziała, że to nie jest nic złego, a, tylko żeby nauczono ją z tego korzystać, to po pierwsze nie byłaby traktowana jak wariatka czy wariat, nie byłaby zamknięta w szpitalu, tylko byłaby bardziej szamanem, guru i tak dalej.
No i to taki dodatkowy wrzut z mojej strony. Dobra, nie będę nic dodawał już, <laughs> wystarczy. Przyjdziecie na O B, będziemy gadać emanacji, nie wiem ile zrobię, dużo. Generalnie prowadzę emanację, ale nie tutaj, nie, nie fizycznie, ale to już inny temat. Znowu coś dodaję, cholera. Nie, dobra, starczy. <laughs> Um, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Wrzucajcie swoje relacje z O B, wrzucajcie pytanka, bo tych pytanek ja mam tutaj w telefonie, mam sporo. Także ja sobie będę je dokręcał i dodawał. Na maila możecie pisać, na, tam na WhatsAppa, na, na, na Messengera, gdziekolwiek. Gdziekolwiek traficie na mnie, na, na Instagrama jakieś tam P W, czy na YouTube'a, czy na Twittera, obojętnie, wszystko macie. Wszystko macie, jakieś tam, czekajcie, ja zawalałem po oczach białym, czekajcie, bo o, tu macie wszystkie tam te YouTuby, Twittery, LinkedIny i tak dalej. TikToka założyłem, ale jeszcze nic nie nagrałem, więc może coś zacznę nagrywać, jak już mam możliwość, jakieś wygupy. <laughs> Dobra, nie przedłużam. Cześć, trzymajcie się, pa. <laughs> Do następnego razu.